Gruby Mela znowu w klubie zapowiada się. Gruby Mela znowu w klubie rozpierdala mnie. Gruby Mela znowu w klubie napierdolę się. Gruby Mela znowu w klubie nie zatrzymasz mnie. Gruby Mela znowu w klubie zapowiada się. Gruby Mela znowu w klubie rozpierdala mnie. Gruby Mela znowu w klubie napierdolę się. Gruby Mela znowu w klubie nie zatrzymasz mnie. Gruby melanż, skrzynka wódki, kuta stoi niczym sutki. Wyruszamy jak wampiry, towarzyszą fajnej giry. Tańczą giry, pany piją, kluby co sobotę żyją. Wypełnione aż po brzegi, już wyzwaniam do kolegi. Przywieź mi cztery mewy i dwa holenderskie krzewy. Oho, ho, ale kopie, co to kurwa za konopie. Biała mewa, dziura lewa, dzisiaj to pościnam drzewa. Zapnę pasy, włożę kask, słychać tylko serca wrzask. Ludzie wiedzą, co jest dobre, każdy napierdala kobrę. Tańczą kurwa jak roboty, D J dość ma tej hołoty.